Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i często pytacie mnie na moim Instagramie, co sądzę na temat tego, czy kamerzysta jest w związku z Fagatą, czy wrócili do siebie, czy jednak to jest wszystko ustawka. Cały czas mnie pytacie, co ja o tym sądzę. Także moi drodzy, dzisiaj wam troszeczkę o tym opowiem. No i zostawcie łapkę w górę, wbijmy tej 2,5 tysiąca, napiszcie komentarz. Jeszcze chciałem pozdrowić nowych wspierających, a oto oni. Luki Takimo, Nielek, Nifa Grifa, Jaś Antoński, Oskar Lewandowski, X-Maniak, MD5PL, BRGU, Daniel XXX, Kosa, Brawle Gnaj, Kamuś, który wysłał 14 zł i poprosił, abym pozdrowił Adama Lyszczarczyka, także bardzo pozdrawiam, oraz Disowski 1994, nie śmiesz się. Bardzo wam wszystkim dziękuję, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zostać pozdrowiony na odcinku, to możecie albo wysłać donate'a, albo wesprzeć kanał za byle jaką kwotę, wtedy każda osoba się tutaj pojawi na odcinku i zostanie pozdrowiona. Także teraz zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, jak to jest? Czy Fagata w końcu wróciła do kamerzysty, czy nie wróciła? Mówimy tutaj oczywiście o związku, ponieważ wiadomo, że aktualnie z nim mieszka. Ja od samego początku miałem i mam zdanie takie, że jest to po prostu ustawka pod film, żeby po prostu lepiej się oglądało, żeby widzów to ciekawiło, co się dzieje u nich w tym takim związku. Później oczywiście, żeby było jeszcze ciekawiej i żeby było jeszcze bardziej o tym głośno, upozorowali, że niby jest to rozstanie, ale tak naprawdę w ogóle nie byli razem, ponieważ jest to zwykła gra aktorska. Przez kilka dni zrobiła się cisza i Fagata niespodziewanie znowu wróciła na kanał.
Te pytania się tak powtarzają, że już mi się na nie nie chce odpowiadać.
Wczoraj na Instastory dostała pytanie, czy jesteś jeszcze z Kamusiem. No i ona tutaj odpowiedziała, że nie będzie na to odpowiadać, ponieważ tych pytań jest za dużo. A moi drodzy, powiem wam, że według mnie ona nie chce na ten temat opowiadać ze względu na to, że nie chce kłamać, ponieważ wiadomo, musi mówić, że niby jest tym kamerzystą, ze względu na to, że po prostu nie straciło to całej tej magii, czyli tego związku, który jest tylko i wyłącznie grą aktorską. A nie może też powiedzieć, tak, jestem z kamusiem, ponieważ byłoby to zwyczajne kłamstwo. No i dobrze, że nie chce okłamywać swoich widzów i po prostu ten temat jakby omija i nie odpowiada na takie pytania. Ale dostała również pytanie, nie, bo raz mówisz, że tak, ostatnio mówiłaś, że nie, a nagle jesteś u niego w domu. W tym pytaniu chodziło o to, że Fagata raz mówi, że jest kamusiem, później mówi, że nie jest kamusiem, a teraz jest u niego w domu. I teraz Fagata odpowiedziała, przecież wszystko może się zmienić, relacje międzyludzkie nie są stałe, można z kimś nie mieć kontaktu, a za chwilę się pogodzić i mieć super. Tak samo ludzie zrywają i wracają do siebie, albo przyjaźnie się kończą, a za parę lat wznawiają. No i Fagata tutaj wyjaśniła, jak to jest w życiu, że czasem ludzie się rozchodzą, a za parę lat, albo nawet krótszy okres czasu wracają. I nic nie mówiła o tym, że jest z kamerzystą. Ale nawet gdyby powiedziała, to ja i tak będę przy swoim, że moim zdaniem jest to po prostu gra aktorska. No i to nawet widać, bo dużo osób, bardzo dużo osób mówi, że jest to zwykła gra aktorska. Nawet Salem, który kiedyś właśnie mieszkał z kamerzystą, był członkiem właśnie składu. Sam mówi, że jest to tylko i wyłącznie pod wyświetlenia. Także, moi drodzy, myślę, że wam troszeczkę wytłumaczyłem. Wy oczywiście możecie brać to na swój sposób. Ja wam to wytłumaczyłem tak, jak ja to myślę. Wy oczywiście możecie mieć inne zdanie, które możecie napisać w komentarzu. Podzielcie się w komentarzu tym, co wy o tym uważacie. No i co? Subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, lajkujcie ten film. Widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego. Cześć!